Witam was wszystkich ludziska. Dzisiaj sobie nagrywamy Mówisz co gram, odcinek trzydziesty drugi. Dostałem komentarz od y, y, użytkownika, który się nazywa Dariusz Go. To prawie jak Pokemon Go. <laughs> Zagraj mecz Polska-Hiszpania, graj Polską. I oczywiście taki mecz sobie zagramy. Zapraszam. Oczywiście wiecie, czego możecie się spodziewać po tym meczu. Że Hiszpania będzie grała tiki-taka, że będzie miała większość piłk, przez większość czasu piłkę i że może być pogrom. Ja się oczywiście postawię. Jeżeli będzie mega ciężko, to sobie po prostu damy, dojdziemy do rzutów karnych. Może się uda. Chociaż to się rzadko udaje. Więc zapraszam, oglądajcie spotkanie. Zaczynamy! Żeby było też trudniej mi, e, dałem mecz e, u nich na wyjeździe. Gramy na Santiago Bernabeu. Ziomek, skosiłeś mi Zielińskiego, ty mała cwelu chowata kluseczko. Wow, ależ szybko dobiegł, ależ wykorzystał mój błąd. Uwaga, coś niesamowitego się stało. W bramce jest Cassilas, a nie De Gea. Wow. Ej, what the fuck? Hiszpanie koszą normalnie, ja, ja nie wiem, to, to Anglicy są, przepraszam. O, fuck! Czemuś to obronił? Powtórzmy tą akcję, czemuś to obronił? Ale to było piękne, ale to jest jednak Cassilas. Grosicki, go Cassilas, no dobrze zaczę- zaczęliśmy. Dobrze nam idzie, proszę państwa. Znowu obronił. Trzy strzały praktycznie w kilku, no w trzech akcjach Polaków niebezpieczne. Jesteśmy bardzo dobrze grającym zespołem. Teraz Szczęsny ładnie obronił strzał Aduriza. Zieliński, Cassilas, no to jest dobry mecz, to jest wyrównany mecz, nawet trochę na naszą korzyść. Myślałem, że będzie gorzej. Dośrodkowanie. Glikson! Glikson! O, son of a bitch! Co tu się właśnie wydarza? O, Milik z dystansu, ale to nie miało prawa wejść do bramki.
Si bąka cwelu. Lewandowski nie doszedł. Strasznie na styk grają, ale to jest oczywiście wysoki poziom w Fifie, to wiadomo. E, cały czas są blisko nas, nie mamy za wielkiego pola manewru, musimy po prostu szybko grać, ale zawsze brakuje tej nogi, zawsze, a im nigdy. To jest przykre. Chce, chcecie grać tiki-takę, widzę. Widzę to. Ja to widzę i wam dobrze to wychodzi. Momentami. Jezus Maria! To jest właśnie, kurde, obrona Hiszpanii. Ale najbardziej dzisiaj najlepiej gra Piqué. Najbardziej mnie po prostu dzisiaj irytuje. Całkowicie wybija z gry Piqué, który czyta grę dzisiaj naprawdę niesamowicie. O nie, o nie, za łatwo wszedł w pole karne. To właśnie to ciężko, ciężko coś takiego obronić. Jak oni zaczynają już szaleć w polu karnym. I to był Jordi Alba, proszę państwa, lewy obrońca, no. Koniec pierwszej połowy. Było emocjonująco, Polska grała lepiej, chociaż posiadanie piłki na korzyść Hiszpanii trochę. Nie pokazałem na początku składu. Gram w takim składzie, zawsze gram praktycznie w takim samym składzie. Nieważne, grajmy. Błaszczykowski broni Cassilas, kurde mole, ale się dzieje w tym meczu. Cassilas znowu, no. I Glik, i Cassilas, come on, motherfucker! Boże, Milik z Lewandowskim co rusz se wchodzą pod nogi. Brawo, tylko że to trzeba jeszcze, wiecie, strzelić, nie? No nie, teraz musi być bramka. Nie spieprzymy tego. To jest niemożliwe, co wyprawia Cassilas. Mogę przegrać ten mecz z czystym kuźwa sumieniem. Nie mogę przegrać tego meczu, przepraszam, jest rzut karny, nie mam pojęcia dlaczego. Mam to w dupie. Lewandowski. Gol! To się nam po prostu kurde należało. Cassilas, musisz w końcu leżeć i płakać, bo to jest niemożliwe. I tak ci świetnie szło. Koniec. Prowadzimy, nie oglądamy powtórek, to był zwykły rzut karny z dupy, z kapelusza, nieważne, Polska prowadzi, to jest najważniejsze dla nas Polaków. Uff, na szczęście. Kurde, bo sędzia im pomaga, sędzia pomaga. Wstawiłem, słuchajcie, Kapustkę, Cionka i Peszkina. Wstawiłem ich, ponieważ potrzeba teraz trochę więcej szybkości. Ziomek, co to było, ty szmato? Tak się nie gra, panie czerwona koszulko. Ej, dobra, jest teraz y, Sturm und Drang. Jest taka nawałnica. Wypieprz to! Co to było? Mam, mam podziurki w nosie tej gry. Ej, szczerze. To jest chore, co tu się wyprawia. Z meczu na mecz. No ludzie, w każdym meczu jest takie coś. Nagle dostał raka. Glik. Popatrzcie na to. Glik.
I kuźwa, jak oni mieli tego nie strzelić? Co to było? Nie, niemożliwe jest, żeby jakiś mecz był bez frustracji, bez dziwnego zachowania sztucznej inteligencji, bądź zawodnika, którym aktualnie nie steruje, czyli też sztucznej inteligencji. Wszystko przeciwko człowiekowi, graczowi. Normalnie za rok kupimy tylko PESA, bo Camp Nou też w nowej Fifie nie będzie. Uwaga, kapustka! Son of a bitch! Najgorsze jest to, że człowiek robi wszystko perfekcyjnie, prowadzi, ale i tak to za mało. Trzeba by było być, nie wiem, no też komputerem, żeby po prostu przewidzieć, kiedy mój zawodnik dostanie raka. Teraz zagranie Dominika, ale on na pewno do tego nie dojdzie. FIFA jest gównem, ale o tym wiemy wszyscy. Gramy dogrywkę. Słuchajcie, mam w dupie ten mecz, jestem obraż- obrażony na FIFA, a więc gramy byle jak, tak żeby dograć do karnych, bo inaczej wygrać się nie da. Nastąpiła nagła zmiana planów. Nie, nie idziemy na karne. <laughs> Po prostu kuźwa przegrywamy ten dur, durny mecz. Powiem wam, że chciałbym kiedyś nagrać taki mecz bez nerwów, taki mecz, gdzie luźno wygram. Ale myślę, że w tej Fifie się to nie wydarzy. Ja cię pierdzielę, na chwilę odwrócę wzrok, a ci już napieprzają tym sprintem jak chorzy. To jest nasza jedyna szansa. Milik. Boże święty! Czy ty to widzisz? Lewandowski! Mi się nigdy nie zdarzało wygrywać z Hiszpanią, właśnie Polską, a grałem takim, takie mecze prawie w każdej Fifie. Zawsze było ciężko, to, bo to są zawodnicy z najwyższej półki. Tutaj nie ma przelewek. Tutaj ciężej wygrać niż z kimkolwiek. I kurde, jeszcze ta ich, to ich ustawienie i taktyka, to jest po prostu nie do przejścia, szacunek dla Hiszpanii. Po prostu my tego możemy nie zrobić. What the fuck? Ludzie, czy to ja tak beznadziejnie gram? Czy te boty są po prostu pierdo... Czy wy widzicie w tym momencie, co robi mój zawodnik? Czytaj Peszko. Co on tutaj właśnie robi? Czy on gra w piłkę? Czy on gra w jakiś cho- chowanego gra? Nie może podejść do piłki, on się cofa. Naprawcie FIFA E A Sports, bo nie kupię nowej Fify. A przepraszam, zawodnik z overallem, y, załóżmy osiemdziesiąt, już by do tej piłki podszedł, tak? Czyli zawodnik, który ma overalla tam sześćdziesiąt, na przykład dziewięć, to jest takim debilem, tak? Że on nie może podejść do piłki, rozumiem?
Ja nie wiem, wykastrujecie piłkarzy po prostu w zarąbisty sposób. Lewandowski! Lewandowski, suck my dick, you motherfucker! Za dużo angielskiego jest w tym odcinku. Mam to w dupie. Prowadzimy, Lewandowski się wkur... I mamy, uwaga, ludziska. Proszę bardzo, zsicie bąka. dwa dwa. <laughs> Czy to jest na poważnie? Czy to jest na poważnie? Dobrze. Suck my dick! Już ci to mówiłem, ty głupia. No, co pokażesz? Taki kozak? Czerwona kartka, bo Polska ma przegrać, tak jest zapłacone. Słuchajcie, dotrwamy do tych pieprzonych karnych i miejmy to za sobą. Jak wygramy, to będę cieszył mordę jak nigdy w życiu. No, Jezus, dobrze, że mamy tego Szczęsnego w bramce. Nie wygląda to dobrze, no. Dobrze, mamy rzuty karne. Bez lewego, trudno. Damy sobie radę. Waga. Wojtek Szczęsny czy Cesc Fabregas? Wojtek Szczęsny w lewo. Ej, czy to przeszło mu przez ręce? Czy, czy ja tylko... Milik, czy Cassilas? Milik, jeden jeden. Silva. Ciężko będzie. dwa dwa. Błaszczykowski trzy trzy. Wow, ale oni strzelają karne, co jest? Matko, no przecież ja się dobrze rzucam. Ostatni karny, Peszkin, nie zepsuj tego. Waga, Peszkin czy Cassilas? Peszkin, oczywiście, że pięć pięć. I teraz już kto się, kto popełni? To jest kolejny. Super. Sergio Ramos, o matko. Glik. Nie uderzyłem mocno i trafiłem w to gówno zielone. A pieprzyć Fifę, prawda? Pieprzyć Fifę! No oczywiście byłem tego świadom, jak już mówiłem na początku odcinka, my byliśmy po prostu skazani na porażkę. To jest Polska, Hiszpania. Wiadomo, można było to wygrać, ale widzieliście, jakie tam drobne oszustwa były. Widziałem to. Widziałem oszustwa, FIFA oszukujesz. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i wybiorę komentarz, który ma najwięcej łapek w górę i taki mecz oczywiście zagram. Znowu przegrałem, drugi mecz z rzędu, ale dobrze, teraz musi być fala przegranych, żeby potem była fala pięknych wygranych. Karma wraca. Do zobaczenia, ludziska, na razie.